Witam wszystkie samotne wagi. Czytanie ogólne dla singli na miesiąc kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. I myślę, że to będzie ważne dla Was czytanie, rozwojowe. Przede wszystkim wiele możliwości na ten miesiąc. Otwarta brama, konieczność podjęcia pewnych decyzji, dużo chęci. Ale jeszcze nie do końca wiecie, czego chcecie i jak ma wyglądać Wasz ideał partnera. Takie właśnie odnoszę wrażenie. Czekacie, e, czekacie na miłość. Są tu aż dwie siódemki. Siódemka to niezwykle tajemnicza liczba. Myślę, że tu jeszcze sporo jest ukryte i trzeba to wydobyć na zewnątrz. Właśnie z wnętrza. Przede wszystkim e, siódemka denarów jest e, kartą satysfakcji z siebie, więc e, gdybym miała określić, czy jesteście gotowe na miłość, myślę, że tak, że w coraz, coraz bliżej jesteście przyciągnięcia tej miłości, ale jeszcze pewne, pewną pracę należy wykonać. I Wy już wkładacie wysiłek w swój rozwój, w pracę nad sobą. To jest moment, gdzie mm, no, spokojnie czekamy na zbiory i tak naprawdę robimy tyle, ile jest w naszej mocy, utrzymując optymistyczne podejście. Optymistyczne podejście jest niezwykle ważne. Przecież denary dojrzewają, więc dlaczego mielibyśmy się smucić? I nie ma też co za bardzo się niecierpliwić. Denary, czyli owoce pracy właśnie nad waszą osobą. Rzeczywiście potrzeba jeszcze troszeczkę cierpliwości, nie ma co narzekać na obecną sytuację, na zastój. Należy jasno sformułować pragnienia, jasno i szczerze, z wiarą, z optymizmem. Przede wszystkim e, przed Wami podjęcie decyzji, co tak naprawdę dla Was będzie najlepsze. I część z Was kończy też proces przebaczania, odpuszczania. Też właśnie takie mm, odnoszę wrażenie. Ale silne zobowiązanie jest na horyzoncie. I teraz co Wam pomoże? Co Wam pomoże w zamanifestowaniu Waszych uczuciowych relacji na wyższy poziom? Przede wszystkim sprawiedliwe podejście i zdecydowane określenie, czego chcecie. Pogodzenie się z realiami życia i przystosowanie się bez tłumienia uczuć i emocji. Pamiętajcie o Waszej intuicji, nie upierajcie się przy czymś, co nie rezonuje. Wy macie wolny wybór i to Wy nadajecie kierunek Waszego życia, a cesarz jest władzą, cesarz jest siłą.
Bardzo solidna energia i wytrwała przede wszystkim, więc karty Wam radzą nie poddawać się przeciwnościom losu. Um, bo takie przeciwności się pojawiły lub nadal mogą się pojawiać. Nie tłumcie swoich emocji, ale też nie dajcie się im zaślepić. Na dzień dzisiejszy e, nie wszystko jeszcze funkcjonuje tak, jak należy. Mam wrażenie, że jest pewien problem ze szczerością, ze stabilizacją, no gdyż karty nawołują Was do rozsądku i przejęcia kontroli nad własnym życiem. I bardzo ważne jest zaufanie intuicji. Nie dopuszczajcie do siebie myśli, że jesteście na przegranej pozycji. Bo co nieco się rzeczywiście pomieszało, poplątało. I ciężko Wam to zrozumieć. W życiu wszystko się powtarza i kręci właśnie jak w kole. Kochani, dążcie do jednego stałego punktu, do centrum, czyli do Waszego wnętrza. Poobserwujcie troszeczkę siebie, dlatego że w naszych wnętrzach są zapisane odpowiedzi na wszystkie nurtujące pytania. To w sobie szukaj rozwiązania problemów. Najpierw zacznij od siebie. I owszem, warto zaufać losowi i iść tam, gdzie prowadzi nas intuicja, bo wszechświat zawsze pozwoli wypłynąć Wam na szerokie wody, nawet gdy płyniecie z prądem. Także rzeczywiście zachowajcie wiarę. Podejmijcie kroki w celu zamanifestowania pozytywnych pragnień miłosnych. Wizualizujcie siebie jako osoby właśnie usatysfakcjonowane, szczęśliwe, szczęśliwe z uczuć. Dlaczego nie pozwolić sobie na wyobrażenie partnera wspierającego, troskliwego? I myśl, takimi myślami składacie intencje do najczystszego źródła. W taki sposób można przyciągnąć właśnie takiego partnera. I przede wszystkim pomyślcie nad tym, jakie cechy są dla Was istotne. Najważniejsze, aby ten człowiek Was kochał i doceniał. Możecie swoje uczucia i nadzieje zapisywać, możecie narysować. Ważne, aby podążać za wnętrzem. Myślcie i patrzcie na życie pozytywnie, bo to przyciąga i, fizy- i fizycznie, i energetycznie. Tym bardziej, że od losu no, otrzymacie naprawdę sporo możliwości. Zwróćcie uwagę na skorpiony. E, to jest też karta marzeń, to jest karta wyboru, idealizowania. Także mam wrażenie, że do Was po prostu przyjdzie taki partner, jakiego sobie wymarzycie. No i pięknie. Przyjdzie to, na co Wy od dawna zasługujecie.
Ale wszystko zależy od Waszego pozytywnego podejścia. Mam wrażenie, że przede wszystkim przyjdzie osoba łagodna, ciepła, spokojna, ale to też zależy od Was, od tego, czego Wy pragniecie. A tam, gdzie gwiazda, tam jest po prostu nadzieja. Tam jest szansa, tam jest idea. Także wypowiedz swoje szczęście, swoje życzenie gwieździe. I za tym podążaj każdego dnia. To jest także karta duchowego rozwoju i wewnętrznej harmonii. Także przede wszystkim miłość duchowa, spokojna, łagodna, dużo ciepła i wzajemnego zrozumienia i to wszystko ma szansę na spełnienie. Przede wszystkim ważne jest to, aby robić wszystko, co w naszej mocy, by marzenie spełnić. Dbajcie o siebie, kochane wagi, dbajcie o swoje piękne wnętrza. Niech się spełnia.